Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku z poradników do instalacji shaderów. Chyba tylko takimi się zajmuję odnośnie Minecrafta. Tak, teraz pokażę wam jakiś uniwersalny sposób, nie jakiś, ale specjalny, który będzie wykorzystywał coś takiego jak Minecraft Version Changer 3.2. Link do pobrania tego cudeńka macie w opisie i tu jeszcze jest drugi dodatek, który od razu najlepiej sobie pobrać. Gdy odpalimy ten program, wyskoczy nam takie okienko. Takie okienko, gdzie tu ten ludek patrzy się za naszym kursorem, ale to mniejsza o to. Tutaj z klientów wybieramy sobie wersję, którą chcemy Minecrafta i tu nam się wyświetlają mody. Tutaj najlepiej znaleźć te mody, które nas interesują. Nie wszystkie są kompatybilne ze sobą, o tym należy pamiętać. I tutaj wybieramy na przykład shadery, te, o które nam chodzi, z Seusa. To są w zasadzie zmodyfikowane GSL Shaders, tak, jeżeli dobrze wymawiam nazwę, i Seusa. Dlatego one mogą mieć kilka wersji, do tego jest potrzebny ten ShaderPack. Tak, dalej, tutaj jeszcze nam jest potrzebny Optifine. Tu możemy sobie wpisać, gdzie jest ten kompas, to czego potrzebujemy i się automatycznie nam wyszuka. Optifine ta wersja, gdyż ona jest według tutaj opisu idealna dla tych shaderów. Ta update'owana się nie nadaje do shaderów, więc bierzemy sobie tą. Klikamy znowu dwukrotnie, to nam przenosi tę modyfikację tutaj i klikamy Change Version. Teraz nam się ten paseczek tutaj przetegowuje do końca. Słyszymy magiczny dźwięk level upa z Minecrafta. Teraz możemy odpalić normalnie Minecrafta, ewentualnie w specyficzny inny sposób, jeżeli będzie nam potrzebny Minecraft z większą ilością RAMu niż zwykły. I powinno to wszystko zastartować. Jak widzicie, tu mam mojego Minecrafta. Tu mogę się zalogować. Teraz w Minecrafcie bardzo to klikamy zawsze, że nie chcemy update'ować, bo mamy najnowszy update, ale Minecraft go nie wykrywa. Widzicie 1.5.1, Options, Shaders. Teraz musimy Open ShaderPack. Wyskoczy nam takie coś. To się znajduje, jak widzicie, tu macie ścieżkę. Teraz bierzemy Shader Packa.
To całe, jak widzicie, oczywiście licencja super legalna, wieczny trial. Tutaj to wszystko, co tutaj jest, te wszystkie z ShaderPacka, który jest w opisie, skopiujecie do ShaderPacka tego, gdzie jest Minecraftowy, wtedy nam się to pojawi tutaj i już możemy sobie odpalić shadery. Ja sobie odpalę Ultra, to RC7 i done. Done, single player, odpalimy world i spaliłem się w lawie. Ale tak te shadery działają faktycznie. Tutaj mam tekstur pack niedostosowany do nich, bo jest to zmodyfikowane, ale działają. Zmienię sobie wersję shaderów i powinny być odpowiednie. Na przykład T, 3T, 3T, 3T. Jest jasno, woda jest taka, dlatego że jest niezmodyfikowany tekstur pack. Jest defaulcik sobie strzelony. Właśnie, a jak będzie na przykład jakiś dostosowany, myślę, to że powinno to działać w inny sposób jeszcze. Więc to zależy od waszej tutaj własnej inwencji, jeżeli chodzi o tekstur paki, bo trzeba dobrać ten, który jest najbardziej odpowiedni do shaderów. Z tej paczki, którą ja tu mam, to powiedziałbym szczerze, że nie wiem, które shadery są najlepsze. Obczajmy wszystkie. Tu któreś powinny być z wodą. Nie jestem pewien, czemu jej nie ma, ale podejrzewam, że jest to związane z ustawieniami Optifine'a. Tak jak mówiłem, wystarczyło pobawić się Optifine'em i shadery działają całkiem w pełni. To tyle w tym poradniku i do usłyszenia, zobaczenia w innych lub w zwykłych moich seriach. Zapraszam do ocenienia odcinka. Na razie. Ciao.